W każdej kostce drożdży, którą kupujesz w sklepie, żyje około pięćdziesięciu miliardów mikroskopijnych stworzeń. pięćdziesiąt miliardów żywych organizmów czeka w uśpieniu, aż je obudzisz. Gdy wrzucasz je do ciepłej wody z cukrem, w ciągu kilku minut budzą się do życia i zaczynają ucztować. A gdy ucztują, produkują gaz, który sprawia, że twoje ciasto zmienia się z płaskiej, gęstej masy w puszystą, pełną dziurek strukturę. To nie chemia, to biologia w akcji. Mikroskopijne grzyby pracują dla ciebie jak miniaturowa fabryka, produkując dwutlenek węgla i alkohol. Tak, dobrze słyszysz. W twoim cieście zachodzi ten sam proces, który tworzy piwo i wino. Tylko że ty wykorzystujesz gaz, a alkohol wyparowuje w piekarniku. Gotowi poznać sekretne życie drożdży? Drożdże to jednokomórkowe grzyby z gatunku Saccharomyces cerevisiae, co po łacinie oznacza dosłownie grzyb cukrowy piwa. Każda komórka drożdży ma około pięciu do dziesięciu mikrometrów średnicy. To mniej więcej jedna dziesiąta grubości ludzkiego włosa. Są tak małe, że w jednym gramie świeżych drożdży mieści się około dwudziestu miliardów komórek. To więcej organizmów niż ludzi na całej Ziemi, w czymś wielkości cukierka. Te mikroskopijne stworzenia żyją tylko po to, żeby jeść cukier i się rozmnażać. Gdy drożdże trafiają do ciasta, znajdują raj, wilgoć, ciepło i mnóstwo pożywienia w postaci cukrów z mąki. Natychmiast zaczynają proces zwany fermentacją. To słowo może brzmieć skomplikowanie, ale to po prostu sposób, w jaki drożdże jedzą, gdy nie ma tlenu. Oto co się dzieje. Drożdże produkują enzymy, takie biologiczne nożyczki, które tną długie łańcuchy skrobi z mąki na proste cukry jak glukoza. Potem wchłaniają te cukry do swojego wnętrza i rozkładają je na dwutlenek węgla i alkohol etylowy. Jedna cząsteczka glukozy daje dwie cząsteczki alkoholu i dwie cząsteczki dwutlenku węgla. To jak mikroskopijne jedzenie, które produkuje bąbelki. Dwutlenek węgla to gaz, który próbuje się wydostać z ciasta, ale ciasto jest lepkie i elastyczne dzięki glutenowi, białku, które tworzy coś jak elastyczną sieć. Gdy mieszasz mąkę z wodą i ugniatasz ciasto, białka glutenu łączą się w długie, elastyczne włókna. To jak budowanie rusztowania z gumy. Mocne, ale rozciągliwe. Bąbelki dwutlenku węgla zostają uwięzione w tej glutenowej sieci. Nie mogą uciec, więc zaczynają rozciągać ciasto od środka. To jak dmuchanie tysięcy malutkich baloników wewnątrz ciasta jednocześnie. Każdy bąbelek tworzy małą kieszonkę, a ciasto wokół niej rozciąga się, żeby zrobić miejsce. Im więcej dwutlenku węgla produkują drożdże, tym więcej bąbelków, tym bardziej puszyste ciasto.
Temperatura jest kluczowa dla aktywności drożdży. W temperaturze pokojowej, około dwudziestu stopni Celsjusza, drożdże pracują powoli i spokojnie. Podnieś temperaturę do trzydziestu pięciu stopni, a będą pracować jak szalone. To ich optymalna temperatura. Ale przekrocz czterdzieści pięć stopni, a zaczną umierać. W pięćdziesięciu stopniach większość drożdży ginie. Dlatego ciasto wyrastające stawiasz w ciepłym miejscu, ale nie za gorącym. Z kolei w lodówce drożdże zwalniają, ale nie umierają. Wchodzą w stan uśpienia. Dlatego możesz przechowywać ciasto w lodówce przez noc. Drożdże będą pracować bardzo powoli, tworząc bardziej złożone smaki. To sekret najlepszych pizzerii. Ich ciasto dojrzewa w chłodzie nawet siedemdziesiąt dwie godziny. Cukier przyspiesza działanie drożdży, ale za dużo cukru je zabija. Działa jak konserwant, wysysając wodę z komórek drożdży. Dlatego słodkie ciasta rosną wolniej niż chleb. Sól też spowalnia drożdże, ale w małych ilościach pomaga kontrolować fermentację i wzmacnia gluten. Co z alkoholem, który produkują drożdże? W surowym cieście może być nawet trzy procent alkoholu. Ale nie martw się. W piekarniku w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni alkohol wyparowuje kompletnie. Zostaje tylko przyjemny, drożdżowy aromat, który kojarzymy ze świeżym pieczywem. Istnieją różne rodzaje drożdży. Świeże drożdże wyglądają jak szara kostka i mają około siedemdziesiąt procent wody. Drożdże suszone to te same organizmy, ale odwodnione mają tylko osiem procent wody. Drożdże instant są jeszcze bardziej przetworzone, mają mniejsze granulki i nie trzeba ich rozpuszczać przed użyciem. Wszystkie działają tak samo. Różni je tylko szybkość i sposób aktywacji. Ciekawostka. Drożdże piekarskie to ten sam gatunek, którego używa się do produkcji piwa i wina. Różnica jest w szczepach. Browarnicy wybierają drożdże, które produkują więcej alkoholu i specyficzne aromaty. Piekarze wybierają te, które szybko produkują dużo dwutlenku węgla. Historia drożdży jest fascynująca. Ludzie piekli chleb na drożdżach już pięć tysięcy lat temu w starożytnym Egipcie, nie mając pojęcia, że to żywe organizmy. Myśleli, że to magia albo dar bogów. Dopiero w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku Louis Pasteur udowodnił, że fermentacja to dzieło żywych mikroorganizmów. Drożdże są też superfoodem. Zawierają wszystkie aminokwasy, witaminy z grupy B, minerały. Nieaktywne drożdże odżywcze to popularna wegańska przyprawa o serowym posmaku. A naukowcy używają drożdży piekarskich jako organizmu modelowego w badaniach. To dzięki nim rozumiemy, jak działają komórki wszystkich organizmów, włącznie z ludzkimi. Więc następnym razem, gdy będziesz czekać, aż ciasto wyrośnie, pamiętaj, że obserwujesz efekt pracy miliardów żywych organizmów.
Każdy bąbelek w twoim chlebie to ślad po mikroskopijnej uczcie drożdży, które zjadły cukier i zostawiły po sobie kieszenie z gazem. To nie magia, to biologia w twojej kuchni. Jeśli zafascynowało cię sekretne życie drożdży, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Podziel się tą wiedzą ze znajomymi. Może spojrzą na chleb powszedni z nowym szacunkiem. W kolejnym filmie odkryjemy, co jeszcze dzieje się w twojej kuchni na poziomie mikroskopijnym.